Nic się nie dzieje, tak? Kupiłaś kryptowalutę, kupiłaś bitcoin i nic. I ceny lecą w dół, to wtedy, że tak powiem, to wszystko naraz generuje takie trochę poczucie niepokoju i strachu. Więc musisz uświadomić sobie, że to jest normalne. Kiedy ja kupiłam pierwszego bitcoina, on kosztował około tysiąca dolarów. Mój portfel tak naprawdę rósł, rósł powoli, czasem malał, ale pewnego dnia boom, wzrósł dwadzieścia razy. Przeszedł w górę jak rakieta. Nagle i niespodziewanie. dziewięćdziesiąt procent czasu waszego to czekanie. Nudne czekanie, dokupywanie, czekanie, dokupywanie. I co? I przychodzi ten jeden moment, the banana zone, tak? Czyli przestrzeń czasowa bardzo krótka e, zazwyczaj, kilka tygodni trwa.